Cześć. Dziś gra, na którą długo czekałam. Właściwie czekam na nią od momentu, gdy trafiłam na wzmianki pierwsze, jeszcze gdy nazywała się roboczo Projekt Vitriol. W zeszłym roku wyszło demo, które ograłam kilka razy. Zdobyłam też na P G A plakat, który od dłuższego czasu możecie widzieć tutaj za mną na ścianie. No i w końcu jest. Zapraszam na grę o tajemniczym tytule The Thaumaturge od polskiego studia Fool's Theory. Premiera gry była kilkukrotnie przekładana. Początkowo tytuł miał się ukazać jeszcze pod koniec zeszłego roku, potem w lutym, lecz ostatecznie został wydany czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Właściwie nie planowałam osobnego filmiku, skoro Mateusz już opisał i nagrał swoje wrażenia. Jednak jest to na tyle udana polska produkcja, że myślę, iż warto jak najwięcej ją promować. Grę często określa się jako R P G, choć nie jest to taki klasyczny R P G, bardziej detektywistyczna gra z elementami R P G-owymi i turowym systemem walki. Rozwój bohatera ogranicza się jedynie do upgrade'owania jego zdolności taumaturgicznych, które dodają umiejętności w walce, czasem kilka punktów życia lub skupienia, a nieraz zwiększają siłę jednego z czterech wymiarów, dzięki którym taumaturg może odczytywać myśli i emocje ludzi zapisane na użytych przez nich przedmiotach, czy też manipulować nimi. W trakcie eksploracji znajdziemy różne przedmioty, jednak nie mamy tutaj typowego ekwipunku, który możemy potem jakoś wykorzystać czy zmieniać na przykład rodzaj broni. Można jedynie dokonywać drobnych zmian w wyglądzie, u golibrody i krawca. Nie mają one jednak żadnego wpływu na rozgrywkę i osobiście na przykład z golibrody nie korzystałam, bo jestem fanką długich włosów, a niekoniecznie krótkich ulizanych fryzur.
Arik, you were supposed to lock the door.
Désolé, am I interrupting something?
Bohaterem gry, tytułowym taumaturgiem jest Wiktor Szulski.
You can yell at me later. Let's deal with him.
Po prologu przenosimy się wraz z nim do rodzinnego miasta Warszawy z roku tysiąc dziewięćset piątego, czyli czasu rewolucji na terenie Królestwa Polskiego. Twórcy naprawdę postarali się, aby przenieść do gry specyficzny klimat tamtego okresu.
I've already met Arik. How about the rest? Who are you?
Nie zabrakło również postaci historycznych. Wracając do Wiktora, decyduje się on na powrót, by zdobyć informację o zagadkowej śmierci swojego ojca, z którym był delikatnie mówiąc w nie najlepszych stosunkach.
Survivors of the Holy Republic of Poland. In the name of Jesus Christ, the Triune Lord.
Na miejscu spotyka rodzinę z siostrą Ligią na czele oraz dawnych znajomych.
Maybe I could help.
W toku rozgrywki pojawia się bardzo dużo nowych postaci, ponieważ gra w dużej mierze opiera
I'm also looking for something. The thaumaturge.
Is that worse than a djinn?
się na prowadzeniu dialogów i dokonywaniu wyborów.
The only thing we're looking for are traitors to the motherland.
Naszemu bohaterowi towarzyszą nie tylko ludzie, lecz także istoty zwane salutorami.
I think we found one.
Jednego, swoją drogą mojego ulubionego, Upyra, mamy już na starcie. Inne możemy zdobyć i okiełznać później, a pomaga nam w tym sam Rasputin.
Salutorzy to taki rodzaj demonów, które są przyciągane przez ludzkie wady określane jako skazy. W grze występuje ich osiem. Inspirowani są między innymi słowiańską mitologią i każdy z nich posiada inne zdolności w walce, które możemy wykorzystać, kiedy już staną po naszej stronie. Nie trzeba zbierać ich wszystkich, to nie są Pokemony, ja jednak wyszłam z za- założenia, że im więcej, tym lepiej. I choć fabularnie czasami miałam ochotę nie przejmować niektórych, by nie zabierać ludziom ich skaz, to jednak chęć kolekcjonowania wygrała. Kolekcjonować możemy też tak zwane tajemnice miasta, które są fajnym smaczkiem i ukazują wiele ciekawostek odnośnie dawnego życia w naszej stolicy. Odnajdujemy je podobnie jak drogę na mapie czy różne przedmioty za pomocą percepcji, która wskazuje na czerwono wszystkie istotne elementy. Jest to z jednej strony fajne i klimatyczne, bo wykorzystuje tę taumaturgiczną zdolność wyczuwania rzeczy, ale z drugiej bywa trochę irytujące, gdyż praktycznie co chwilę trzeba tego używać i słuchać charakterystycznego pstryknięcia palcami, by móc cokolwiek zrobić w grze. No ale idzie się przyzwyczaić. Ogólnie cóż mogę powiedzieć, ta gra kupiła mnie już dawno temu i wiedziałam, że mnie wciągnie. Co oczywiście nie oznacza, że jest idealna i nie ma żadnych wad czy niedociągnięć. Najbardziej chyba boli brak polskiego dubbingu, tym bardziej w grze, w której akcja dzieje się w Polsce, no w Królestwie Polskim, i do której teksty w polskich napisach zostały naprawdę świetnie zrobione i aż by się chciało ich posłuchać, zamiast słuchać tylko między angielskimi słowami o grażynkach, śródmieściach i tym podobne. Ale generalnie ten angielski dubbing jest okej, głosy są dobrze dobrane i przekazują emocje postaci. A na pewno przekazują je zdecydowanie bardziej niż ich mimika, która jak to często w grach bywa, nie jest najmocniejszą stroną produkcji.
Your guests have arrived. Thirsty, but
Są takie typowo ciepłe postacie, jak choćby wspomniana już Grażynka, urocza starsza pani, która nieba by nam przychyliła, ale jej mina wygląda czasami, jakby chciała nas zabić zamiast przygotować ciepłe kakao
on the little tea I made for Master Strong. Thank you, Regina, dear. Let the guests wait. First, I want to take
I'll just wet my whistle and join you all.
i ciasteczka. Poza tym grafika jest na bardzo dobrym poziomie. Zarówno w rozgrywce w rzucie izometrycznym, jak i w filmikach z cutscenek jest dużo szczegółów, a lokacje wyglądają naprawdę realistycznie.
Make sure stays and I suggest you don't bother either.
Czasem ten realizm psuje tylko trochę optymalizacja, która nieraz kuleje, przez co na przykład doczytują się tekstury.
Master Victor, good God! Half your face I could tell right away it was you.
Oprócz walorów wizualnych mamy jeszcze pasujące udźwiękowienie i bardzo ciekawą fabułę, co razem sprawia, że klimatu tej grze zdecydowanie odmówić nie można.
You look just like your father in his youth. Completely his spitting image. Should I make you some cocoa, Master? It would warm you up a little.
Make an extra creamy one for Ligia.
To pokrótce tyle ode mnie na temat tej gry. Mi się bardzo podoba, bardzo mnie wciągnęła i myślę, że zagram jeszcze przynajmniej raz albo i więcej, żeby sprawdzić też inne zakończenia. Wam również polecam i dziękuję Wam za uwagę. Do następnego, cześć!